Dzień dobry, drogie lewki, witam Was serdecznie na Waszym czytaniu sierpniowym. Moi kochani, pamiętajcie o tym, że czytanie jest ogólne, nie będzie rezonować ze wszystkimi. Weźcie to, co rezonuje z Wami, całą resztę odrzucajcie. Przyjmijcie tylko to, co jest dla Was wspierające i to, co jest dla Was ważne. Jeśli chodzi i jeżeli jesteście oczywiście zainteresowani, jeśli chodzi o warsztaty tarota i o czytania prywatne, moi drodzy, wszystkie informacje znajdziecie w opisie do filmu. Przypominam, że w tym miesiącu startuje już ostatni kurs wakacyjny, czyli kurs intensywny, przyspieszony, ale też z niższą ceną, także myślę, że warto się temu przyjrzeć. Kochani, zaczynamy. Wasz sezon w pełni, także sprawdzamy, moje drogie lwy, co dla Was. Zanim przejdziemy jednak do kart tarota, przejdziemy standardowo do wyroczni, czyli spróbujemy najpierw ustalić, jakie są dla Was wskazówki na sierpień. Sierpień 2024 dla lwów. Patrzymy, moi drodzy, co tutaj się u Was i dla Was dzieje. Sierpień 2024 dla lwów. Nadchodzą jakieś odpowiedzi, których potrzebujecie i które być może pomogą Wam ruszyć z miejsca, bądź też pomogą Wam uporządkować sobie sprawy, które do tej pory nie są uporządkowane. Wielu z Was na te odpowiedzi czeka. Być może nie wiecie, co robić, być może długo nad czymś się zastanawiacie, ale nie wiecie, w którą stronę ruszyć i też czekacie na taki moment olśnienia. Może czekacie po prostu na jakąś komunikację od kogoś konkretnego, dla Was ważnego i istotnego. Zobaczmy jeszcze, jakie wskazówki są dla Was na sierpień, drogie lwy. Jak to się u Was układa w sierpniu. O, macie mistrzostwo w orle. Jesteście na duchowej ścieżce, moi drodzy. Ponad nawet tutaj jest uwzględnione to stwierdzenie, ponad niebem. Odpuść przeszłość i zarycz. No to takie bardziej lwie niż orle, bym powiedziała. Jesteś prowadzony, prowadzona przez wiatry ducha. Twoja mądrość inspiruje świat. Także, moi drodzy, macie absolutnie mistrzostwo. Nie zaskakuje mnie to, to jest przede wszystkim wasz miesiąc, ale wy też jesteście bardzo silnym znakiem. To są wasze urodziny. Zodiakalny król nam się tutaj pokazuje pełną swoją mocą. Myślę na bazie tych kart, że coś wam się, drogie lwy, w sierpniu odblokowuje. I to tak powiedziałabym z przytupem.
No dobra, kochani, patrzymy. Co dla lwów w sierpniu? Jak sierpień układa się dla lwów? Co tutaj się będzie u Was wydarzało? Jak sierpień się układa dla lwów? I mamy paź denarów, moc karta siły, czyli Wasza energia w samym środku, szóstka denarów, diabeł, król mieczy i czwórka buław. Na spodzie talii, kochani, mamy rycerza buław, siódemkę buław i królową denarów. Bardzo prawdopodobne, że macie do czynienia z trygonem Ziemi, byk, panna, koziorożec, ponieważ ten trygon pojawia nam się tutaj w kilku miejscach. Tylko przesunę kartę. W kilku miejscach, także niewykluczone, że rzeczywiście coś tutaj ten trygon ma do powiedzenia, ale oprócz tego trygonu Ziemi macie również bliźnięta, waga lub wodnik. Dobrze, moi drodzy, w tle generalnie mam energie, które mówią o tym, że bardzo zwracacie uwagę na to, kogo wpuszczacie do swojego życia. Nie tylko do życia osobistego, emocjonalnego, ale także do każdego innego obszaru. Bardzo weryfikujecie, czy to są osoby, które pojawiają się w waszym życiu na chwilę, czy to są osoby, które zostają w waszym życiu na dłużej. Dlaczego tak? Dlatego, że wy wyjątkowo mi się tutaj pojawiacie też w tych energiach denarowych i mam wrażenie, że osiągnęliście pewnego rodzaju spokój, pułap, satysfakcję życiową lub zawodową, jakiś też status, może po prostu jesteście na też takim etapie życia, że stawiacie na stabilizację po prostu. Także ten rycerz buław, który tutaj się w tle pokazuje, trochę mam wrażenie, że jest to ta komunikacja, na którą być może oczekujecie, ale będziecie też, przynajmniej niektórzy z Was, będziecie bardzo mocno weryfikować, czy to jest komunikacja, która jest stabilna i ma sens, czy nie bardzo. Oczywiście, że ten rycerz buław pojawia nam się tutaj energetycznie jako bardziej aspekt, który wpada i wypada, czyli nie zostaje na długo, ale przy tych kartach powiedziałabym, że może to być też tylko pierwsze wrażenie. Także bądźcie ostrożni z tą oceną, bo ktoś może też się denerwować i pokazywać Wam, jaki to jest dumny, jaki to jest, wiecie, pewny siebie, jak to wie, co robi, co chce zrobić, dokąd zmierza, dokąd idzie, a nawet jeżeli zostanie odrzucony, to on sobie z tym świetnie poradzi i wtedy właśnie te energie buławowe też nam się tutaj mocno potrafią pokazywać w kartach.
Także miejcie taki margines błędu, że to, co zobaczycie, może, nie musi, ale może być niekoniecznie spójne z tym, co ta osoba ma Wam do powiedzenia albo do zaproponowania. Oczywiście wskazana jest ostrożność, wskazana jest asertywność, o tym wszystkim mówią karty, ponieważ Wy też jesteście już na wysokiej wibracji i nie dacie sobie po prostu mieszać w głowie jakimiś bzdurami. Mam wrażenie, że nie jesteście tym zainteresowani. Ok, drogie lwy, jeśli chodzi o cały sierpień, który się tutaj wydarza, Wy przede wszystkim jesteście w swojej sile, w swojej mocy, czyli rzeczywiście macie bardzo, bardzo silną energetykę. Niektórzy z Was mogą stawiać mocno na zdobywanie wiedzy, która ma się w jakiś sposób zwrócić w postaci finansowej, czyli niektórzy mogą inwestować w kursy, szkolenia lub też szukać dróg i możliwości sprzedawania swojej wiedzy, nabytej wiedzy już, oprócz tego, że będziecie też tą wiedzę pogłębiać. Pokazuje się też bardzo silna determinacja po raz kolejny do stabilizacji. Być może chodzi o znalezienie stabilnej pracy, być może chodzi o związek stabilny, który prowadzi do małżeństwa, bądź też co najmniej do partnerstwa. Ale jeśli już mówimy o partnerstwie, to rzeczywiście miałyby być to relacje, które są wyrównane, czyli wzajemne dawanie i branie. Was będzie, drogie lwy, przede wszystkim mocno pociągała osoba bystra, lotna, inteligentna, być może nawet nieco chłodna emocjonalnie, ale mam wrażenie, że umysł to jest to, co jest dla Was w tym miesiącu szczególnie atrakcyjne. I pozwólcie, że ja sobie dopowiem tą czwórkę buław, która nam się tutaj pojawia jako kluczowa karta. Oczywiście też może być tak, że niektórzy z Was postanowią zainwestować swoją uwagę w dom, w to, co się w ogóle wydarza w tym momencie, jeśli chodzi o rodzinę, jeśli macie oczywiście już tą rodzinę, czyli możecie większą uwagę skupić na domu. Trochę też mi wychodzi tu energia ostrzegająca Was przed pewnego rodzaju manipulacją dzieci, mąż lub partner. Jeśli rzeczywiście już macie rodzinę, ale to nie muszą być dzieci, mąż i partner, to może być rodzina w postaci rodzeństwa, w postaci no, jakichś naszych bliskich, tak? Ojciec, rodzice, chociaż głównie rodzeństwo mi się tutaj pokazuje. Trochę mam wrażenie, szczególnie osoby młodsze, notabene nam tutaj się też pojawiają, trochę mam wrażenie, że będą testować wasze granice, drogie lwy, czyli bardzo możliwe, że pojawi się jakiś element manipulacji, wciągania was w jakieś problemy, w jakieś takie sytuacje. Jestem bezradny, bezradna, pomóż mi, lwie, zaopiekować się tutaj takimi rzeczami, które dotyczą domu, prowadzenia domu, zadbania o dom. To też może się pojawić. Pojawia mi się też aspekt próśb o pożyczanie pieniędzy. I ciężko powiedzieć, drogie lwy, czy to wy, czy będziecie wspierać, czy to was będzie ktoś tutaj wspierał, ale najpierw zacznijmy od tej czwórki buław, czyli co tutaj się dzieje rzeczywiście w tym domu, w tym obszarze rodzinnym, być może związkowym, no właśnie, bo do tego też chciałam przejść. Okej. Są bardzo duże zmiany w obszarze domu. Jakiś jest ruch, u niektórych z Was będzie się to wiązało z przeprowadzką, ze zmianą miejsca też zamieszkania być może. Pojawia się też, kochani, dla wielu z Was, jeśli jesteście singlami, specyficzna informacja, pojawia się jakaś zmiana. Znowu mi się pokazuje byk, panna lub koziorożec. Ktoś, kto zmienia do Was nastawienie, być może przyjeżdża do Was z daleka, bądź chce zrównoważyć relację, która może wcześniej nie była zbyt zbalansowana, czyli nie było wzajemnego dawania i brania. I tutaj pojawia się dosyć istotna zmiana. Ta osoba przychodzi w bardzo stabilnej energii, ma Wam coś do zaproponowania. Dla niektórych z Was to będzie związek, relacja. Dla niektórych z Was to będzie długoterminowa jakaś relacja, niekoniecznie romantyczna. Dla niektórych z Was z kolei to będzie też wsparcie finansowe, pomoc w ustabilizowaniu Waszych spraw. Zaraz jeszcze spróbuję doprecyzować, co się dokładnie tutaj zmienia. To jest jakiś odpowiedni też czas, kochani, na wszelkiego rodzaju wsparcie, inwestycje, ruch do przodu. To Was bardzo odblokuje. Cokolwiek tutaj się dla Was nie wydarza, to Was bardzo naprawdę odblokuje i to jest w zasadzie karta Koła Fortuny po raz kolejny podkreśla, to jest idealny czas do tego, żeby ruszyć do przodu. Cokolwiek Was do tej pory stopowało, tak jakby ta blokada się usuwa, ten hamulec też się zwalnia i idziemy do przodu.
Słuchajcie, przy kole fortuny mamy Królową Buław, Królową Mieczy i Cesarzową. Dla mnie to są trzy karty, które mówią o tym, że wchodzicie na wyższy poziom. Na wyższy poziom i w sferze zawodowej, więc możecie tutaj liczyć na awans, na stabilną pracę, bo być może dla niektórych z Was będzie tutaj propozycja stabilnej pracy i też bardzo duży ruch do przodu, tak? Tutaj też może być jakaś oferta, która zostanie przyjęta, zostaniecie rozpatrzeni pozytywnie i jeśli oczywiście tej pracy szukacie i jeśli rzeczywiście Wam na tej pracy zależy. Natomiast też się pojawia mi wejście na wyższy poziom, jeśli chodzi o bycie żoną, matką, partnerką życiową. Dla niektórych z Was tutaj pojawiają się karty ciąży. Czyli jeśli myślicie o tym, żeby powiększyć rodzinę, to też jest dobry czas, który się tutaj dla niektórych pojawia. Szczególnie jeśli rzeczywiście się staracie. Ja bym jeszcze troszkę chciała dopowiedzieć tego Króla Mieczy, który nam się tutaj pojawia, coś więcej się dowiedzieć, dlatego że u niektórych z Was ten Król Mieczy będzie symbolizował właśnie rozmowę o pracę, jakieś negocjacje, jakieś być może rozmowy o wynagrodzeniu, o podwyżce, o awansie. To jak najbardziej nam się tutaj pojawia i też jest taka szansa i taka możliwość. A dla niektórych z Was jest to po prostu osoba, energia osoby, która chciałaby z Wami założyć rodzinę lub wejść w stały związek, lub też Wasz obecny partner. Mamy kartę znowu Rydwana Cesarz, no rzeczywiście. Kochani, albo Wasz przyszły szef przełożony, osoba decyzyjna w miejscu pracy, z którą rzeczywiście będziecie rozmawiać o lepszym wynagrodzeniu. Na pewno bardzo stabilnie się zapowiada. Bardzo stabilnie się zapowiada czas pracy u Was, to bez dwóch zdań. Natomiast tutaj też przy tych kartach mogę śmiało powiedzieć o intensywnej komunikacji. Czyli rzeczywiście przy Królu Mieczy pokazuje nam się dużo rozmów, dużo komunikacji, coś, co jeszcze raz powoduje, że ruszycie do przodu. Pamiętacie, że tutaj są te odpowiedzi, na które czekacie i one rzeczywiście przychodzą w tym miesiącu. Co więcej, mi się tutaj rysuje też bardzo dobry miesiąc dla singli. Słuchajcie, nie wszystkich singli oczywiście spotka taki moment, że poznacie tą swoją wymarzoną osobę, ale energie są tu naprawdę bardzo mocno sprzyjające. Przede wszystkim dla osób, które już mają i znają potencjalnego partnera, z którym chciałyby dzielić życie. Dlatego, że tutaj pokazuje się nie ktoś nowy, tutaj pokazuje się ktoś, kogo znacie. Ktoś, kto się zmienia, ktoś, kto zaczyna zauważać, że przyszłość z wami może być lepsza, może być też stabilna i przede wszystkim widzi przy was dom i rodzinę. Tak? Wcześniej nam się pojawiała cesarzowa przy czwórce buław razem z waszą energią, tutaj nam się pojawia cesarz, więc tutaj mówimy naprawdę o bardzo silnych energiach. Oczywiście, że może być to obecny partner, mąż, który też was będzie bardzo tutaj silnie wspierał. I zerknijmy sobie jeszcze na koniec tego diabła, który też jest tutaj dosyć intrygujący, bo on nam może opowiedzieć albo o waszych silnych pragnieniach, albo o waszych energiach, które trochę was hamują, bądź też powodują w tym sierpniu, że jest wam trudniej z jakiegoś powodu przebrnąć przez jakiś obszar. <laughs> Diabeł, słuchajcie, symbolizuje u was zamknięcie przeszłości. Pamiętacie, była o tym mowa w energii orła. Zamknięcie przeszłości, ruszenie do przodu i to z jakim przytupem, kochani, w ogóle z iskrą, z waszą pasją, z waszym ogniem w asie buław. Otwieracie coś nowego, zaczynacie coś nowego, zamykacie przeszłość, nie oglądacie się za siebie. Ten początek może być związany ze wszystkim, z nową pracą, z nowym związkiem, znaczy z nowym rozdziałem w związku, bo tak jak Wam powiedziałam, ja nie widzę w tych kartach na ten moment kogoś, kogo byście nie znali. Ewentualnie tutaj widzę, że u niektórych przyjaźnie rozwiną się w związek i relacje, ale jeśli już to znacie tę osobę, więc tutaj raczej nowy rozdział bardziej niż kompletnie nowy początek, ale dla niektórych z Was też jest to zupełnie nowy początek, szczególnie jeśli zostawiacie za sobą jakieś nieudane relacje, bądź też osoby, z którymi potencjalnie widzicie siebie w przyszłości, rzeczywiście nie pojawią się w waszym życiu, to wtedy wybieracie nową drogę, nowy początek na własną rękę, tak? Po prostu idę dalej sam, sama i chcę być szczęśliwy, szczęśliwa, chcę się spełniać. Więc tutaj mamy naprawdę miesiąc dla Was, czy tak, czy siak, rewelacyjny, powiedziałabym. Szczególnie zostawiacie za sobą wszelkiego rodzaju jakieś nadmierne przywiązania, obsesje, negatywne jakieś mechanizmy, toksyczne relacje. Wszystko to, co Wam nie służyło. Tak jak Wam mówiłam, Wy jesteście w takiej energii poszukującej teraz stabilizacji. Tak jakby dla Was najważniejsze, zaczął się, jakoś tak się zaczął u Was taki okres, w którym najważniejsze będzie ustabilizowanie siebie i swoich potrzeb.
Was już nie interesują romanse, a może już od dawna Was nie interesują, ale teraz to już jest takie naprawdę zamknięcie, kropka nad i. Nie interesują Was tymczasowe historie, przelotne, inwestycje krótkoterminowe. No i zobaczmy, jaka jest dla Was rada, moi drodzy. Jaka jest rada dla lwów na sierpień? Pojedynek smoków, wewnętrzny konflikt, moralność, świadomy wybór. No najbliżej byłabym tego świadomego wyboru, ale zaraz zobaczymy, co nam ta karta mówi. Zaraz Wam przeczytam przesłanie, które niesie dla Was ta karta. Pojedynek smoków ma miejsce na przysłowiowym rozwidleniu dróg. To jednocześnie sprzymierzeniec i wyzwanie, gdyż symbolizuje starcie przeciwieństw. Choć prawda jest taka, że żyjemy w jedności, to jednak doświadczamy dwoistości, wiary i zwątpienia, miłości i lęku, dobra i zła, czerni i bieli. Zatem obecne doświadczenia zwracają Twoją uwagę na to, byś zaakceptował fakt, że chociaż możesz podążać jedną drogą, to inna może Cię wezwać do zmiany kierunku. Nadszedł czas, abyś dowiedział się, czy prowadzi Cię Twoje ego, czy może Twoja dusza. W życiu zawsze masz wybór. Podejmowanie decyzji także rozwiązuje wewnętrzny konflikt. Jeśli jesteś rozdarty pomiędzy dwoma smokami, ten, którego postanowiłeś wesprzeć, okaże się zwycięzcą. Który to smok? Jeśli nie jest tym, który służy najwyższym intencjom, celowo podsycaj do walki drugiego smoka, a pojedynek rozstrzygnie się na Twoją korzyść. No, ale macie filozoficzny miesiąc. Macie filozoficzny miesiąc. Dobrze, drogie lwy, jaka dodatkowa rada dla Was? Myślę, że będziecie pewnie wybierać. Myślę, że w ogóle będziecie wybierać, ale tak naprawdę pomiędzy głębokimi wartościami. Bo tu lwy mi się pokazują jak nie lwy. <laughs> Tu mi się lwy pokazują w tym trygonie ziemi bardziej, czyli lwy się zmieniają. Lwy się teraz przeinaczają świadomie bardziej lub mniej. No już patrzymy, jakie rady dla Was, drogie lwy, jeśli chodzi o sierpień.
Ok, co my tutaj mamy? Bądźcie delikatni, bądźcie subtelni, bądźcie wyrozumiali. To się przede wszystkim pokazuje, czyli też pozwólcie sobie na pewnego rodzaju kobiecą energię, nawet jeżeli jeszcze jesteście, moi drodzy, mężczyznami. Pozwólcie sobie na wyrozumiałość też w stosunku do siebie, nie tylko w stosunku do innych. Tutaj też jest takie hasło, które trochę daje do zrozumienia, żebyście w sytuacji, w której ewentualnie będzie napięcie lub będziecie z kimś negocjować czy rozmawiać, zadbajcie o to, żeby te sprawy działy się na miękko, czyli dyplomatycznie. Mamy też ducha, o Boże, nie delfin. <laughs> Kurczę, nie mogę normalnie przy tych zwierzątkach za każdym razem mam na końcu języka, co chcę powiedzieć, słuchajcie, i patrzę i wiem, co to jest i nie mogę powiedzieć. Nie delfin, absolutnie nie. No jak się whale nazywa po polsku? Kurczę. Wieloryb, ono właśnie. <laughs> Dobra, duch wieloryba, kochani, czyli zaufajcie wielkiej tajemnicy, zaufajcie też temu, pamiętajcie też o tym, że jesteście prowadzeni tutaj przez, w tym orle, jesteście prowadzeni przez wiatr mądrości i on wam wskaże drogę. Też zaufajcie wyższym siłom, dlatego że przy czwórce buław, przypominam, czyli przy tym waszym wyniku stabilizacji pojawiło się też koło fortuny. Coś was tutaj prowadzi, coś was będzie nawigować, coś wam pomoże i też karty wskazują na to, że jest to odpowiedni czas i odpowiednie miejsce. A jeśli będziecie zbaczać z toru, to wszechświat tutaj was będzie wspierał. Duch osy. Czasami życie, słuchajcie, ciągnie, to znaczy ciągnie w takie szarpie, bardziej bym powiedziała, niż ciągnie, czyli jest wyzwaniem. I myślę, że te trudności też w jakiś sposób przed wami staną, to znaczy nie uda się w 100% przejść tego sierpnia suchą stopą. Czasami zaboli, czasami zakłuje, Czasami pojawi się coś, co będzie chciało w sposób mniej pozytywny, ale efektywny zwrócić waszą uwagę na coś. Może nie do końca w 100% będzie przyjemnie, Natomiast tak jak też tutaj była mowa przy tej walce dwóch smoków, coś będziecie w sobie docierać, jakieś dwie energie, jakieś wartości, jakieś oczekiwania względem życia i was samych. Czegoś pewnie trzeba będzie zrezygnować, z czymś być może się pożegnać, czemuś boleśnie przyjrzeć, ale w rezultacie będziecie dokładnie wiedzieć, w którą stronę iść. Dostaniecie te odpowiedzi, których szukacie. Więc mam wrażenie, drogie lwy, że jeszcze ten miesiąc będzie dla Was taki lekko szarpany, lekko będziecie się jeszcze z tą energią układać, ale bliżej niż dalej. Powiedziałabym, że z tego, co mi wynika w kartach, to już ostatnie niewiadome, ostatnie pytania i ostatnie wątpliwości. Kochani, to wszystko, co mam dla Was. Bardzo Wam dziękuję za bycie, za słuchanie. Trzymam za Was bardzo mocno kciuki. Niech się dzieje, niech się darzy, wszystkiego dobrego. I moi drodzy, widzimy się w kolejnych filmach. Nie zapominajcie, proszę, że możecie sobie zerknąć na informacje dotyczące kursów, warsztatów, w zasadzie bardziej tarota. I też jeśli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi, to zapraszam serdecznie. Też informacje znajdziecie w opisie do filmu. Zachęcam do subskrypcji, lajkowania, komentowania. Do zobaczenia.